Cześć! Dawno nie było odcinka, a my tu musimy kalendarz zapełniać, także, bo mamy tu jakąś fajną skrzynkę z przedmiotem do Reda prawdopodobnie, więc obejrzyjmy reklamę. No i dostaniemy bambusy, ale to nie wszystko, bo jeszcze skrzyneczka jest tutaj do odebrania. Zobaczmy, co dostaniemy. Jakieś złote, złote monety byłyby okej. Zawsze spoko. Sprawdźmy teraz oczywiście jakiś fajny item. Mam nadzieję, że coś dobrego dostaniemy, bo tu wiecie, zazwyczaj e, średnio. Okej, to co? Kontynuujemy. Zobaczymy, co dostaniemy tu ciekawego. Okej, czyli to nie, nie było mega mocne, ale możemy obejrzeć reklamę i coś nowego otworzyć. Także lecimy z tym oczywiście. Okej. Zobaczmy, słuchajcie, co tym razem dostanie. Okej, bomba, to jest do życia. Nie, atak lepszy. Oj, to jest mega spoko. Bardzo dobry przedmiot dostaliśmy. Mam tu od was porady, że mogę craftować jakieś przedmioty, które nie są jakoś mega... O, Matylda, patrzcie, tylko te sztabki tu są nam potrzebne, a my tych sztabek nie mamy zbyt dużo. I tych kamieni, także trzeba to nazbierać. Możemy iść jeszcze na sztandar. Kosmajder. Jezu, zobaczyłem... Zobaczyłem powiadomienie i całe wspomnienia sprzed kilku lat, nawet nie wiem, czy nie dziesięciu wróciły. Zbieram się za oglądanie. Miło mi. Bardzo serdecznie. Słuchajcie, weźmy sobie, okej, lepszy sztandarek. No i reklamkę trzeba obejrzeć, nie? Dobra, mamy sztandarek. No nieco słabszy, natomiast będziemy mogli w stanie go, yy, słuchajcie, przerobić, więc to jest mega plus. Ile surowców i jakie dostaniemy? No troszkę tych... Ej, będziemy może w stanie zrobić Matyldę... Oj, chyba nie. Bo wiecie, Matyldzie byśmy mogli skraftować jakiś lepszy przedmiot. Mikołaj, dzięki za tę poradę. Wemek, kupiłem złotą papryczkę i robi wielką robotę. Mega filmik, pozdrawiam. Dzięki, również pozdrawiam. Pytanie, czy teraz jestem w stanie zrobić te sztabki, słuchajcie. No nie, da... a czemu nie dodało mi tego kamienia? Jak go zniszczyłem. Okay, tu możemy zrobić e, jakiegoś ten, z tego. Tylko dwa. To nie jest jakby pocieszające. Dobra, sprawdźmy tutaj. Okej, no cztery to już lepiej. Teraz możemy skraftować. A, ja chcę... No halo, ma... No co jest? Ale mamy pecha. No dobra, to już nie będę kombinował. I co, damy radę Matyldy zrobić? Tak, zrobimy to. Okej, no to to już są ładne obrażenia dla Matyldy. E, czyli co za tym idzie, możemy... No właśnie, patrzcie, Matylda tu ma bardzo dużo no, przedmiotów, które możemy e, zniszczyć, więc spoko. A ten, co robi w ogóle ten grzebień? A, że usuwa efekty negatywne. Chyba do naszych ptaków też mamy, patrzcie ile przedmiotów, ja tego nie niszczę. A to powinniśmy zrobić i zniszczyć.
Patrzcie, no ja to w ogóle pomi- patrzcie, jak ja to pomijałem. A to naprawdę da nam sporo surowców, tak szczerze mówiąc. Więc trzeba się tym zająć, prawda? Te surowce nam się na pewno... O jacie, patrzcie, ile tu jest. No to nam się na pewno mega przyda. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze nagrody i lecimy. Fabuła. Piotr Gra- Garbacz. Siema, kolejny odcinek to od najlepszego youtubera miłego oglądania wszystkim. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. Tu mamy kolejne świnki, e, gaździnki. Pytanie, czy... No spróbujmy tym teamem zagrać. E, obecnie jestem na dwudziestym czwartym cave'ie, Ligej. I co tam się dzieje, to istna katorga. Gdyby nie Bóg ze zwiększonym ekranem, aby użyć dodatkowego ptaka świnie, to nie dałoby się tego ugrać. To są jakieś bugi? Błędy? Oj, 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 to niedobrze. Oj, chyba będziemy musieli zmienić... pięćset obrażeń! Ała, oj, oj, oj. Brot, oto halloweenowy suchar. Co robi kościotrup na plaży? Bawi się swoim udem. <laughs> Super. Aż zaschło mi w gardle normalnie. Moi drodzy, no to będzie tak średnio, powiem wam. Walką. Co on tu zrobił? A, zwiększył sobie atak po prostu tylko. Będziemy musieli inny team w ogóle zastosować. Jak będziesz walczył w tej najbliższej wieży, to polecam zagrać Matyldą niebieskim i czerwonym. Bardzo dziękuję, Huragan, za podpowiedź. Chłopco zeskrapował legendarny shiny item do sztandaru dający tarczę wszystkim ptakom w pierwszej rundzie. I tak nie grasz areny, więc niewielka strata, chociaż trochę sztabek dostałeś, ale z drugiej strony dostałeś już recepturę na sztabki. Jak sam widziałeś, robi się ze specjalnego kamienia, e, który natomiast robi się z najzwyższego, którego masz na pęczki. Weź zrób to. No, zrobiłem, Mikolajk. Także nie jest źle. Nie jest źle. Siema Brod, mam pytanko, czy filmy mogą być trochę dłuższe, na przykład około dwadzieścia minut? E, It's Mati, z innych gier filmy są po godzinę, to <laughs> myślę, że jest spoko. Na Angry Birdsach film jest do momentu, aż się skończą komentarze. Piękny by był Brawl Stars z Eugeniuszem. No, może kiedyś, Darwiniusiek? Nie mówię nie. I tu są te same odporne chyba. Nie, ci nie są odporni na negatywne efekty na szczęście. E, to lecimy, słuchajcie. Aby... Ale bycza świnka na miniaturce z arbuzem. Czekaj, teraz to zauważyłem. Ta świnka na, ma nakrycie głowy z futra mamuta. No, w sumie jak to teraz tak widać dobrze, no to, to można wszystko zobaczyć, nie? pięćset trzydzieści dziewięć obrażeń. Masakra. Ten, e, słuchajcie, te kombinacje są mega dobre. Powiem wam szczerze.
Patrzcie, co tu się dzieje. Dlaczego blusy mają cięciwę do łuku zrobioną z majtek? Nie wiem, może to jakieś majtki ninja. Dobra, zróbmy tak. Wow, te obrażenia to są naprawdę nieziemskie. O Jesus, dobra, uleczmy się tu. Wow. Nie no, mus, musicie przyznać, że to, to robi wrażenie. To tutaj robi piorunujące wrażenie. pięćset obrażeń. Siema bro, co u ciebie? Dominik pyta. Jak zrobiłeś, że dostajesz różne rzeczy w kalendarzu? Wiesz, jaki jest I P do serwera, co z Bobixem grałeś? Jezu, ja nie wiem, czy ten serwer w ogóle istnieje. Ja, znaczy nawet nie, nie kojarzę, w co myśmy grali, szczerze. To było dawno. Natomiast co do... Jest poradnik, jak to zrobić. Chyba nawet na moim kanale, więc musisz poszukać. Tak szczerze mówiąc. Brocik, mam pytanie, splatynujesz Angry Birds Epic? A da się kloc? Chyba się nie da. Nie ma coś takiego jak platyna w Angry Birds Epic. Chyba nie ma tu y, jakiś ten wyzwań czy coś. Tak mi się wydaje. Arena już ci nie działa. No właśnie zauważyłem, Mikołaj. Zawsze po dwóch tygodniach arena przestaje działać, czyli nie można wykonać misji. Po prostu nie startuje nowy tydzień. Pewnie modowanie, nie? Tam by trzeba było modów jakiś użyć, znając życie. Ding, ding, spider, spider toilet. Cześć, Nederyt. Dzięki za komentarz, doceniam. Ogólnie, słuchajcie, tak jak wspomniałem, prawdopodobnie tutaj na tym kanale będą odcinki z różnych gierek. Okej. O jajku, rycerz świnka. Oj, to będzie challenge. Zobaczymy. Wow, ma, nie mówcie, że oni są, nie są odporni na negatywne efekty. Oj, to są załatwieni. pięćset czterdzieści pięć obrażeń. Są mega załatwieni, patrzcie, cyk. Cyk i teraz będziemy się tylko leczyć. Nawet ta tarcza wam, przyjaciele, nic nie da, słuchajcie. Pozamiatane, słuchajcie, wow, to szybko. Naprawdę ten, ten team jest mega dobry na postacie, które nie mają odporności na negatywne efekty. Także, także mega. Słuchajcie.
No i mega fajnie, przyjemnie się dzisiaj pograło. Także zastanawiam się, co, co z tego wyniknie. O, mamy też, patrzcie, surowce możemy zbierać. Pytanie tylko, czy na całej mapie jesteśmy w stanie gdzieś pozbierać. Tu mamy coś. Paladyn, ale to jest drogie. Drożyzna. Czy coś jeszcze możemy tu kupić w ogóle? Pozyskać jakieś surowce? Chyba nie. Jedynie tu na przykład jakąś miksturkę ulepszyć. Prawda? To, że leczenie będzie lepsze. No, także nie jest źle. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Sprawdzajcie kolejne odcinki. Obejrzyjcie teraz. Do zobaczenia.